Uroczystość Wszystkich Świętych i słowo nas prowadzi, by zobaczyć tę wspólnotę świętych dzisiaj, wspólnotę tych, którzy są już w niebie, część Kościoła, Kościół triumfujący, Kościół uwielbiony, który jest już w niebie z Panem Bogiem. I tak obraz tego Kościoła, tych świętych, widzieliśmy w Apokalipsie, w pierwszym czytaniu. Zarówno tych, którzy w kilku obrazach pokazanych. Pierwszy obraz jako ci uchronieni od zła, opieczętowani, zanim będzie wyrządzona szkoda ziemi, morzom i drzewom. Pieczętowani, wyciągnięci. Podobnie trochę jak Izraelici w Egipcie, gdy przychodziła 10. plaga, mieli skropić odrzwia drzwi domów, w których byli, krwią baranka, by opieczętować te drzwi i w tamtym miejscu nie będzie plagi niszczycielskiej. Opieczętowanie służące ochronie. To jest pierwszy obraz. Drugi obraz, który podaje nam Jan Apostoł, który ujrzał, to wielki tłum nie do policzenia, który jest przed Bogiem, który ma białe szaty, który w rękach ma palmę i który głosi zbawienie, oddaje Bogu cześć. Zbawienie w Bogu naszym zasiadającym na tronie w baranku. Drugi obraz. Wielki tłum w białych szatach, nie do policzenia. Lud, który oddaje cześć Bogu. Podobnie oprócz Kościoła zbawionego, tę cześć Bogu oddają aniołowie w niebie. Aniołowie stanęli wokół tronu, wokół starców i czterech istot żyjących i oddali pokłon Bogu, mówiąc: Amen, błogosławieństwo, chwała, mądrość, dziękczynienie, cześć, moc, potęga. Dodawanie chwały wespół z tymi, którzy od zawsze w niebie mieszkają. Kościół, człowiek staje się jedno z mieszkańcami nieba i oddaje cześć Bogu. I wreszcie jeden ze starców wyjaśnia Janowi, kim są ci przyodziani w białe szaty. Przyszli z ucisku wielkiego i wybielili je, te szaty, w krwi baranka. Czyli czystość, świętość otrzymana dzięki właśnie krwi baranka, dzięki Chrystusowi, dzięki korzystaniu z tej krwi, wejściu w tę krew. To obraz nieba, jaki przedstawia nam Jan Apostoł w pierwszym czytaniu. Ale idąc dalej, widzimy, że wzrok z nieba zaczyna kierować się na ziemię. Oto lud wierny szukający Boga. Śpiewaliśmy w wersecie psalmu. Oto lud wierny szukający Boga. I z jednej strony owszem, może to ten werset psalmu mówić o przeszłości. O przeszłości tych, którzy są w niebie. Szukali Pana i znaleźli. I są w niebie. Oto lud wierny szukający Pana, skoro byli wierni i szukali Pana, znaleźli Go i są w niebie. Ale no już teraz nie szukają, bo już znaleźli. Po co szukać, skoro się już znalazło? Można więc powiedzieć, oto lud wierny szukający Pana, że o sobie samych śpiewaliśmy. Oto lud wierny szukający Boga. Skoro tu jesteśmy, to może to oznaczyć, można zakładać, że szukamy Boga i że chcemy być Mu wierni. Oto lud wierny szukający Boga. I właśnie szukając, skoro szukam, próbuję znaleźć, skoro szukam, to znaczy też to, że nie do końca wiem, gdzie znaleźć. Bo jeśli wiem, gdzie na przykład, nie wiem, jest sól w kuchni, otwieram szafkę, jest sól, chyba że ktoś przestawił. Nie muszę szukać, bo wiem, gdzie jest. Jeśli szukam, tak jakby w chowanego się bawiąc, no to muszę szukać po wszystkich zakamarkach, gdzie się ktoś ukrył. Szukający Boga. Wiemy, że Boga nie widzimy oczami. Potrzeba jakiegoś wysiłku, by Go znaleźć. Nie jest to tak proste. Skoro szukam, to jest to jakiś wysiłek. Jest wola tego, by znaleźć, ale potrzeba się rozglądać, by Boga znaleźć, Boga dostrzec, Boga złapać i Boga dla siebie wyciągać z ukrycia. Tak jak już nie pamiętam, w której pieśni na komunie, już pamiętam, zbliżam się w pokorze. Tu ukryte z bóstwem człowieczeństwo wraz. Ja jedynie wierzyć Twej nauce chcę, że w postaci chleba utaiłeś się, ukryłeś. Bóg, który się ukrył, ale Boga, którego mogę znaleźć, jeśli chcę znaleźć dla siebie.
Jednak wiemy z doświadczenia, że tak też w jednej modlitwie na Eucharystii modlimy się, byśmy Ciebie znaleźli, Boże, nigdy nie przestawali Cię szukać. Będąc tu na ziemi, to szukanie będzie trwać, bo zależnie od każdego dnia dzisiaj znajdę Boga, ale jutro znów Go muszę szukać, bo nie mam Go na zawsze. Ci w niebie już mają, szukać nie muszą. Ja każdego dnia potrzeba, bym Boga szukał. Tam, gdzie jest. A gdzie jest? Na pewno jest w Słowie, jest w Eucharystii. To jest obecność najpewniejsza, której nie trzeba specjalnie szukać, bo wiem, że jest. Wiem, że jest. Potrzeba, bym na Eucharystię przyszedł, potrzeba, bym słowa słuchał, rozważał, ale jeszcze Boga znaleźć można w innych miejscach. Można obecność Bożą, działanie Jego znaleźć w tym wszystkim, co mnie otacza. Można znaleźć w dobru, które doświadczam od drugiego człowieka. Można znaleźć w różnych wydarzeniach. To, że on działa. Mówiłem już na śniadaniu księżom innym. Wczoraj u spowiedzi byłem, do Panewnik jeszcze. Godzina 15 pojechałem. Zajeżdżam, kolejka 20 osób. Panie, jak to nam zdążyć na 18? Się, dobra, poczekam do 16:30, jak nie zdążę, trudno. Godzina się zbliża, patrzę, kolejka nadal długa. Panie Jezu, żebym zdążył. Po minucie przychodzi ojciec zakonnik, zaprasza do krypty, że dwóch ojców jeszcze siądzie do spowiedzi. Panie, nie, dziękuję, zdążę. Działanie Boga, które znajduje. Oto lud wierny, szukający Boga. Boga znaleźć, ale jednocześnie, idąc dalej tym słowem do drugiego czytania, znów święty Jan dzisiaj nam mówi: popatrzcie, popatrzcie, zobacz, znajdź, jaką miłością obdarzył nas Ojciec. Zostałeś nazwany dzieckiem Bożym i nie tylko jesteś nim z nazwy, ale rzeczywiście nim jesteś. Świat zaś dlatego nas nie zna, że nie poznał Jego.
Święty Jan w tym szukaniu Boga jednocześnie mówi nam dzisiaj, byśmy szukali też tego, kim jesteśmy dzięki Bogu. Jestem dzieckiem Bożym przez Chrzest Święty. On mnie w chrzcie uczynił swoim dzieckiem. Nie tylko z nazwy, ale rzeczywiście. I teraz pytanie, które się rodzi, które też tego trzeba szukać. Dlaczego tego trzeba szukać? Mówi dalej święty Jan, świat nas nie zna, bo nie poznał Jego. I może bywa tak, że sam nie poznaję tego, że jestem dzieckiem Bożym, nie poznaję tej miłości, bo może za dużo we mnie świata. Świat zaś dlatego nas nie zna, jeśli sam jakoś myślę po światowemu, czyli nie po Bożemu, to może dlatego sam siebie do końca nie znam. Sam do końca nie poznaję, nie rozpoznaję tego, kim jestem dzięki Bogu. Jestem dzieckiem Bożym rzeczywiście. Jestem przez Niego ukochany. I znów święty Jan tym samym jakoś mówi, szukaj, kim jesteś i nie bądź ze świata, ale z Boga. Świat zaś dlatego nas nie zna, że nie poznał Jego. Zobaczcie, zależność. Jeśli jestem z Boga, nie ze świata, jak nie być ze świata? Szukać Boga. Jeśli szukam Boga, znajduję też jakoś samego siebie w Nim. Świat zaś dlatego nas nie zna, że nie poznał Jego. Jego. I na tej podstawie szukania Boga i tym samym poznawania miłości, odkrywania tej miłości, jaką daje, można zrozumieć dopiero Ewangelię. Te błogosławieństwa, które Jezus wypowiada na początku tak zwanego kazania na górze w Ewangelii Mateusza. Więc gdy prześledzimy te wszystkie, kto jest błogosławiony, to nie zobaczymy tam jakiś, po ludzku mówiąc, bogactw czy radości. Błogosławieni ubodzy w duchu, którzy się smucą, którzy są cisi, którzy pragną sprawiedliwości, a więc jej nie mają. Błogosławieni miłosierni, a więc tutaj jakoś Tracę swój czas, tracę może swoje dobra dla drugiego, błogosławieni z czystego serca, wprowadzający pokój, którzy wreszcie cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości. I rozwinięcie dalej, tu jest, jeśli wam urągają, prześladują was i mówią kłamliwie wszystko złe. No nie ma tu zasadniczo takich światowych powodów do radości. I czytając to, można się trochę wzdrygnąć w sobie, może przestraszyć, ale Panie Boże, jak to? Jak to? Czemu tak? Ale jestem w stanie to zrozumieć dopiero wtedy, mądrość tego, kiedy to lud wierny, szukający Boga, kiedy znajdę Boga, w Bogu znajdę miłość, którą ma dla mnie i to, że czyni mnie dzieckiem Bożym, i mając tę świadomość, kim jestem, kim mnie czyni Pan, jestem w stanie z Jego powodu i dla Niego, patrząc na Niego, wypełnić te błogosławieństwa. Wtedy nie będą one dla mnie straszne, bo patrzę na Boga i w Bogu patrzę na siebie i na to, co On mi daje. W tym duchu rozumiejąc, święty Paweł w liście do Rzymian napisze: sądzę, że cierpień teraźniejszych nie można stawiać na równi z chwałą, która ma się w nas objawić. Wypisz, wymaluj to, o co tutaj chodzi. Cierpień teraźniejszych nie można stawiać na równi z chwałą. Jeśli szukam Boga, znajduję w Nim siebie, a więc poznaję chwałę, to wiem, że ona jest nieporównywalnie większa niż te ludzkie i światowe cierpienia, które mogą mnie spotkać z Jego powodu. Z Jego powodu. To tak jak przy chorobie, no zjem cytrynę, czy wypiję imbir, czy najem się czosnku, chociaż to niedobre, wiem, że pomoże. Zgadzam się na, nazwijmy to, ból, cierpienie, niesmak, licząc na zdrowie. Tak samo tutaj, że zgadzam się Na cierpienie, smutek, jakieś pragnienie, łaknienie, na niewygodę, bo znam chwałę. Ze względu na nią, na to się zgadzam. Cieszcie się, radujcie, bo wielka jest wasza nagroda w niebie. I patrząc na tych wszystkich świętych dzisiaj, którzy właśnie taką drogę przeszli, nie inną. Wystarczy poczytać ich życiorysy, dzienniki, to w większości, jeśli nie we wszystkich, pojawiają się właśnie te dwie rzeczy. Znajomość tego, kim są w Bogu i dzięki Niemu, ale też to, co ze względu na Niego cierpią. I to cierpienie podejmują z radością, z ochotą, bo wiedzą, że są dla Boga, Boga, którego szukają, którego codziennie znajdują. Boga więc znaleźć w Słowie, w Eucharystii, w dobru drugiego, w wydarzeniach, ale także też ta droga prowadzi do tego, aby także w tym, co trudne, znaleźć wyraz Bożej łaski, by w tym, co trudne, umieć zobaczyć, że Pan Bóg daje łaskę naśladowania Go, bycia jak On, jak Chrystus. Wiemy, że Chrystus jedno też wycierpiał. Jeśli przyjmuje cierpienie, staje się podobnym do Boga. A cierpienie przeżywane z Bogiem jest radością, a nie smutkiem. To się dzieje, gdy szukam Boga. Oto lud wierny szukający Boga. Prośmy więc dzisiaj Pana i wszystkich świętych przez ich wstawiennictwo, byśmy każdego dnia chcieli, potrafili Boga szukać, w Bogu znajdować samych siebie i przez swoje życie, dostrzeganie Go, oddawać Bogu chwałę, czy to w radości, czy to w smutku. Amen.